Witam Państwa, Michał Malicki, U P L. Już grubo po połowie maja, e, i zapraszam Państwa do obejrzenia tej plantacji borówki, gdzie wszystko jest pięknie, ale tylko na pierwszy rzut oka. Znajdujemy się na plantacji borówki, tutaj przy mnie akurat odmiana Duke, która już po-, powiedzmy, że kończy kwitnienie. Na tej kwaterze są też inne odmiany, jest Draper, są odmiany też późniejsze, które jeszcze kwitną, jeszcze będą kwitły. Chciałbym dzisiaj Państwu powiedzieć o tym, że sz-, utarte szablony, które do tej pory były stosowane na borówce, to chyba będzie troszeczkę za mało. Szczególnie, e, w tym roku, kiedy mamy do czynienia z uszkodzeniami mrozowymi, z jakimiś uszkodzeniami powodowanymi przez wiatry, ale też tym, co pojawia się nowego na plantacjach. E, tak jak wspomniałem, odmiana Duke, tutaj już to kwitnienie się kończy. W tym miejscu były spadki temperatur, były przymrozki, co widać po dolnej części, gdzie są przymrożone pędy. E, ale akurat na tej kwaterze nie ma tragedii, widać, że tych owoców jest, e, dużo. Są jednak miejsca, gdzie, e, problem powstał taki, że mamy sporo owoców, a tak naprawdę nie ma wokoło nich za dużo liści i będzie problem z tym, żeby te owoce wyrastały. E, dlatego też będę tutaj sugerował w tym sezonie, szczególnie na plantacjach, e, lekko uszkodzonych, gdzie tych kwiatów jest zbyt dużo w stosunku do liści, e, rozpoczęcie już w tym momencie, czyli w okresie, kiedy gdzieś te kwiaty jeszcze ostatnio dokwitają, programu, e, biostymulacji, e, produktem, jakim jest Calibra. Zawiera on naturalne hormony, które przyspieszają podziały komórkowe w owocach, czyli nawet te małe owoce będą miały w sobie więcej energii, więcej komórek, które będą mogły później być, e, pompowane, wykarmiane przez naszą agrotechnikę. Zabieg teraz, w tym momencie, w dawce około dwóch litrów i dwa, a najlepiej trzy zabiegi w odstępie dziesięciodniowym i to naprawdę, e, daje radę, szczególnie, e, na odmianach późniejszych, kiedy te owo-, tych, mamy dużo więcej czasu na to, by te owoce później były, e, wykarmiane, ale w tym roku będzie miało to szczególne znaczenie tam, gdzie mamy jakiekolwiek uszkodzenia, bo mamy słabsze zapylenie, mniej ziaren w owocach, im mniej ziaren, tym one mniej będą karmione przez roślinę. Tutaj przez taką stymulację, e, możemy sobie pozwolić na to, by te rośliny, e, lepiej odżywiały te owoce. Są jednak miejsca, gdzie tak naprawdę na plantacjach nie będzie już co zbierać, bo krzewy są mocno uszkodzone. No tutaj nie oszukujmy się, plonu nie będzie. Kończymy powoli sezon, wykonujemy jeden ostatni zabieg fungicydowy, może być z użyciem substancji, jaką jest kaptan, żeby, e, zabezpieczyć tutaj dalej pędy przeciwko przed zagniwaniem. No i czekamy następnego sezonu. Całe szczęście nie jest to obraz plantacji w całym kraju, są miejsca, gdzie te uszkodzenia są większe, ale myślę, że i tak w tym sezonie tych owoców uzbiera się na tyle dużo, by klienci mieli co kupować. Myślę, że te straty miejscami sięgają, e, pięćdziesiąt procent, aczkolwiek plantacji w kraju przybywa. Mm, Myślę, że cena na dobrej jakości owoce będą, będzie, ale też będzie dużo owoców słabej jakości w tym sezonie właśnie z racji na to przemrożenie plantacji. Wspomniałem o tym, że standard zabiegów, które się utarły na borówce, czyli trzy cztery zabiegi w trakcie kwitnienia produktami dwuskładnikowymi, jeżeli chodzi o szarą pleśń, antraknozę, to może być troszeczkę mało. Kwitnienie na borówkach rozpoczęło się powiedzmy z pierwszymi dniami maja, a myślę, że na odmianach późnych pociągnie się spokojnie do czerwca, więc jest to bardzo długi okres. A z racji na te spadki temperatur mamy do czynienia z różnymi uszkodzeniami, które mogą być polem do infekcji przez choroby. Mamy mnóstwo na plantacjach liści z, plam-, z różnymi plamami, które świadczą o obecności chociażby alternarii, ale mamy też problemy z rakiem bakteryjnym, czyli z bakterią, która wnika nam przez wszelkiego rodzaju uszkodzenia, infekuje młode tkanki. Tu na tym krzewie tego nie widać, ale pokażemy Państwu to na przebitkach. Jest tego naprawdę dużo. No a to, co było stosowane, czyli fun-, typowe fungicydy, nie mają na to żadnego wpływu. Wcześniej była stosowana miedź, ale to był okres przedkwitnieniowy. W tym momencie proponuję kontynuację, bądź też, jeżeli ktoś wcześniej tego nie robił, wdrożenie do programu produktu, jakim jest vaxiplant, czyli naturalna substancja mająca na celu budowanie odporności w roślinie na wszelkiego rodzaju patogeny. Szara pleśń, antraknoza to jedno, ale też na innych uprawach mamy rejestrację na choroby bakteryjne, mamy na zarazę ogniową, więc tutaj też raka bakteryjnego będziemy, e, trzymali w ryzach. A jest to szczególnie ważne na odmianach te, które są w tym momencie sadzone, Draper, Liberty, e, czy też na tym standardowym Duke'u, który też jest, e, na tą chorobę bardzo, e, bardzo podatny. Spacerując po plantacji, szukamy różnych rzeczy na górze, szukamy róż-, różnych rzeczy na dole. Tutaj, e, na tych krzewach mamy do czynienia z misecznikiem, którego no w tym momencie już za bardzo nie będzie można zwalczyć, ale pamiętajmy o tym, że będzie można go zwalczyć tuż po zbiorach owoców, więc lustracja przeprowadzona w tym momencie da nam możliwość, e, podjęcia odpowiednich decyzji, czy będziemy go chcieli jeszcze zwalczać w tym momencie gdzieś około zbiorczym, wtedy kiedy on będzie migrował, e, na młode liście, ale wtedy liczymy się z pozostałościami w owocach, czy przetrzymamy to i zabiegi wy-, zostaną wykonane, e, już po kwitnieniu. Idąc wyżej, szukamy tego, co nam zjada liście, czy też co żeruje na liściach. Za kilka dni myślę, że pojawią się mszyce, kiedy tych młodych przyrostów będzie jeszcze więcej. W tym momencie jeszcze ich nie obserwujemy, ale widać na plantacjach ogrom uszkodzeń przez zwójki. Czasami pozostaje po nich tylko tylko oprzęd, tak jak tutaj, ale są miejsca, gdzie te gąsienice wciąż są aktywne, ale mamy kwitnienie. Zbliżamy się powoli, bo tu już za kilka tygodni przecież będzie, będzie zbiór. Nie chcemy mieć pozostałości w owocach, chcemy działać skutecznie. Produkt biologiczny, jakim jest Xentari, czyli produkt na bazie toksyn produkowanych przez bakterie. A tak naprawdę w tym pudełku jest czysta chemia, tylko wyprodukowana przez bakterie. Na roślinie działa kontaktowo, zalega długo, jest niezmywalny. Jeżeli szkodnik skonsumuje liść z naniesioną substancją, szybko dokonuje swojego żywota, więc jest to skuteczne, bezpieczne dla owadów zapylających, bo działa tylko i wyłącznie na gąsienice wszelkiego rodzaju motyli. A też nie musimy się doszukiwać, jaki to, kolej, to jest gatunek, jaki, jaka to jest faza rozwojowa. Są gąsienice, stosujemy, działa i jesteśmy bezpieczni.